Witajcie moi subskrybenci. Witajcie i ci, którzy wpadliście na ten kanał z zewnątrz. Czym chata bogata. Dzisiaj mam dla was taką trochę myśl, jak u księdza Szustaka. Taki jakby wstawak na rozruszanie. Wyszedłem sobie tak z kawką na podwórko z rana <clears throat> i taka myśl mnie naszła. O czym? O sałatce. Niedawno robiłem taką sałatkę, taką prawie klasyczną. Z radochą poczęstowałem nią najbliższych. Z radochą ją zjadłem, no i z nie mniejszą radochą od nich usłyszałem, że mi się nawet udała. Ale jaka mi dzisiaj myśl przyszła, gdy już tak kończyłem tę kawkę i wracałem do domu. Mianowicie takie zdanie: sałatka musi się przegryźć. No wiecie, o co chodzi, to oczywiste. Dla każdego przynajmniej, kto choć raz sporządzał sałatkę. Ale pomyślałem o tym w kontekście kościoła, bo akurat zaczęły bić dzwony. Nie? Otóż yy, pomyślałem sobie tak metaforycznie o tej sałatce, jak o wspólnocie ludzi skupionej wokół Pana Boga, wokół Ewangelii. Bo widzicie, zawsze mnie mocno drażniło, że w życiu katolików prze, przeważnie Kościół to jest taka posypka. Posypka na sałatce. Jakiś tam, przepraszam, koperek. Jak to się mówi, <clears throat> wisienka na torcie. Że ludzie tam chodzą, no a zwykle mało wynoszą, że widocznie katolicy są tak słabo zainspirowani uroczystością religijną, że po prostu nie wiąże się to z ich życiem codziennym, które prowadzą w takim zwyczajnym tygodniu. <clears throat> Więc tak sobie pomyślałem, że uroczystość religijna, jakkolwiek ją nazwiemy, możemy nazwać ją mszą, to powinien być raczej sos. Taki sos, który wiąże ze sobą wzajemnie wszystkie składniki sałatki, tak? Składniki przeróżne. I ziemniaczki, i marcheweczka, czy też mówiąc o ludziach, i introwertycy, i ekstrawertycy, i flegmatycy, i cholerycy, rozumiecie mnie? No, w tej przenośni to jest trochę nietypowe, że ci ludzie właśnie, te jakby składniki sałatki, oni sami smakują bycia częścią tej sałatki. Ale oczywiście chodzi i o to, by Bóg miał w tym smaku upodobanie. Dlatego Kościół i to, co Kościół ludziom daje, powinno być jak ten sos, który nie ujednolica smaku sałatki do totalnego takiego monolitu, ale który wręcz pozwala na to, by ludzie nawzajem przeniknęli się swoimi też niepowtarzalnymi, <clears throat> że tak powiem, smakami. No wiadomo, chodzi o ludzkie cechy, talenty i tak dalej. Lodówką jest w tej metaforze większość tygodnia i różne te zajęcia, kiedy to ludzie smakują bycia wspólnotą i znajdują upodobanie u Pana Boga, zaś uroczystość religijna, zgromadzenie to właśnie dystrybutor tego sosu, ponieważ, no i tutaj metafora się urywa, ludzie się tak naprawdę nawzajem oczywiście nie zjadają, ale co jakiś czas trzeba im tego sosu, który ułatwi im zarówno dzielenie się swoim smakiem, jak i przyjmowanie innych.
No, to się podzieliłem swoją myślą. Niech to będzie udana niedziela. No i niech mi nikt nie zarzuca, że jestem człowiekiem zmysłowym, tylko dlatego, że porównałem zgromadzenie do sałatki, co nawiązuje do zmysłu, smaku, więc jestem zmysłowym człowiekiem, jak to Biblia mówi, nie. Podobnie jak święty Paweł nie był tylko cielesnym człowiekiem, gdy porównywał Kościół do organizmu jednego, do ciała i mówił o różnych członkach. No. No to tyle było, ściskam, z Bogiem, pa! <laughs>